Hej, hej, zapraszam Was na podróż po fascynującym świecie Silksong. W ostatnim odcinku odblokowaliśmy sobie szybką podróż i dziś myślę, że możemy kontynuować podróż po Pharloom. Co prawda nie mamy mapy tego obszaru, ale no właśnie, słyszę naszą wojowniczkę kartografkę. No to poszukajmy jej.
Los, Kakor. Kaslein? Gora los.
<laughs> Kupujemy wszystko jak leci, bo nas stać, a co?
Karkena. Nera Pashma.
Ta, faktycznie lokacja jest duża i na pewno mieści w sobie mnóstwo sekretów. Oj, będzie całowanie ścian. No idźmy więc odblokować stację. <laughs> Za wszystko trzeba płacić. No nie. Ale zwróćcie uwagę, że nawet stację uruchamia muzyka, więc to Silksong w tytule jak najbardziej na miejscu. Oho, mamy sekrecik. I gdzieś słyszę pchłę. Ale pewnie ta lawa mnie zabije, co? Więc trzeba uważać. Uuu, zabierasz dwa życia. No to trzeba ostrożnie. Super, pchła przebudzona, pewnie wróci tam do swoich, my idziemy dalej.
Alai lai lai. Hmm? Va va. Kraki.
O, nie chciałam, by ta winda z powrotem mnie zabrała. Mhm, to chyba jakaś zagadka, jakiś szyfr dla mieszkańców Pharloom. Ja tego nie rozumiem, może to się wkrótce rozwiąże. Mhm, to wygląda jak arena walki, więc pójdźmy sobie najpierw w lewo. O, znów ta winda! Potem wiem, że mogę chodzić, ale nie za długo, więc pohopsasajmy. <laughs> Całkiem śmiesznie się tak chodzi.
Zobaczmy, co nam ta dźwignia odblokowała. O, powiększyło nam miejsce na jedwab, to się oczywiście też przyda. Nie wiem, czy zwróciliście uwagę, ale mamy tutaj strasznie dużo latających przeciwników, które do, którzy do tego uciekają przed nami. Trochę to jest irytujące. O, a ten to do kogo śpiewa? Mhm, chyba zginę, słuchajcie. Ale strasznie przyjemny jest ten dźwięk spadających koralików, nie uważacie? Sporo dobra w skrzyni i żadnych sekretów, no to wracajmy.
Mhm, pierwsza śmierć. Tak jak w jedynce i jak w wielu Souls-like'ach, na miejscu naszej śmierci zostały nasze zasoby, więc musimy wrócić. W sensie nie musimy, ale chcę. W pierwszej części pozostawialiśmy po sobie duszka, który zwany był Voidem i był częścią naszej świadomości. Eee, ten Void został z nami zjednoczony w pierwszej części, więc już później nas nie atakował i dzięki temu byliśmy silniejsi. I infekcja tak na nas nie działała i my byliśmy wtedy w stanie infekcję zwalczyć, więc to było dosyć ważne wydarzenie. Tu widzę, że Hornet pozostawia po sobie kokony. No to coś w bardzo pajęczym stylu. O, no i odnawia nam cały zasób jedwabiu, to fajnie. No to co? No to chyba spróbujemy naszych sił na arenie, co? Muszę przyznać, że nie jestem fanką, jeżeli jest za dużo walki, ja jednak wolę lore. No ale spróbujmy.
Uuu, za pierwszym, słuchajcie, jestem w szoku. Zobaczmy, co ta arena odblokowała. Mamy ławkę, dobrze, dobrze.
Ko.
I jakiegoś N P C-a, no to, no to pogadajmy.
Fa Fiona.
Nesvia.
Rama.
Megina Fora.
Purovara.
Wenera.
Rama.
No dobrze, no to mamy nowe cele, by zebrać koraliki. Weźmy teraz pułapkę. To jest oczywiście coś, co znam z poprzedniej części. Hornet całą pułapkę stosowała przeciw graczowi, przeciw rycerzowi. I ja oczywiście wtedy często w nie wpadałam podczas walki.
Samnene. Fa Fiona.
Także no weźmy, zobaczmy. Na resztę tych dóbr muszę uzbierać i zrobię to najprawdopodobniej poza
Da, Fenistra.
Purovara.
odcinkiem. Mhm, czyli tu też coś zadziało się w stylu infekcji w pierwszej części, bo część robaków potraciła zmysły.
Mm, Hironara.
Rama.
Mhm. W pierwszej części też właśnie robaki traciły zmysły i nawet były takie, które pomimo śmierci dalej patrolowały na przykład
Catestre.
Samnene.
miasto West.
<laughs> Słuchajcie, utożsamiam się z córą kuźni, bo też niewiele mnie interesuje rzeczy tak długo, jak mogę robić to, co lubię.
O, Mesdie? Sonjene.
<laughs> Także tak. <laughs> Ten słodziak też jest fajny. No, lubię to miejsce. Przyjemnie. Dobra, to idziemy dalej, słuchajcie. Idziemy zwiedzać. Mm, tak, także w Hallownest była infekcja i jestem ciekawa, co tutaj się wydarzyło, bo jeszcze oczywiście o tym nie wiemy. Jest tylko wspomniane, że to jakaś klątwa czy coś. Na pewno to się wyjaśni. <laughs> Ciała zostały. Mhm, tam nie doskoczę, więc zostawimy to na później, ale słyszę śpiew i on taki horrorystyczny trochę jest. Ale też się tam oczywiście nie dostanę, to idziemy do góry. Mhm. Bezpieczny atak pod przeciwnikiem, czy to już jest oszukiwanie? I to tyle? Żadnych sekretów? Jak to dobrze, że Hornet chwyta się krawędzi. Rycerz pewnie by nie dosięgnął i by spadł na sam dół i trzeba byłoby zaczynać wędrówkę od początku. Ale wiecie co? Mimo wszystko nie mogę się doczekać, aż dostaniemy zryw, bo na pewno coś w tym stylu dostaniemy. Bardzo lubię takie przyspieszenie yy, ruchów.
O, jaki fajny koń. Patrzcie, nie atakuje nas. Mhm, widzę, że już mamy maks odłamków muszli. Ciekawe, do czego one służą. Ale patrzcie, jak one znikają w ogniu. Fajny detal. Dobra, hopsasajmy dalej. O, kolejna ławka. No, muszę przyznać, że Silksong nas rozpieszcza w tej ilości tych ławek. Hmm, latające mrówki nie będą moim ulubionym rodzajem przeciwnika. Tam nie doskoczymy.
Tu nie przejdziemy. Hmm, kolejna arena. Chciałabym więcej loru, słuchajcie. Oho, i druga śmierć. Ale musimy tę arenę przejść. Nie ma opcji. I to w tym odcinku, także już nawet omijam teraz te inne mrówki. Aha. Fajnie, że można odmieniać pociski. No i trochę skupienia i kolejna arena za nami, więc zobaczmy, co broniła. Uuu, dobry użytek z pułapki.
Okej, paciorki. Tu mamy skrót do ławki. To podejdźmy sobie jeszcze kawałeczek. Oho, czyżby nowa umiejętność? Mamy zryw, słuchajcie, ale super. No i sprint do tego, a to ciekawe, tego w pierwszej części nie było. Jak to nam da dużo możliwości. No dobra, no to biegnijmy. Tak jak już wam wspominałam wcześniej, dzięki temu yy, zrywowi, dzięki tym chwytaniom krawędzi i tak dalej, widać, że Hornet jest dużo zwinniejszy od rycerza z pierwszej części, także fajnie. Dobra, uwolnijmy sobie kolejną pchłę. No i myślę, że pobiegniemy do ławki i skończymy odcinek. Dziękuję wam za ten i do zobaczenia wkrótce. Pa, pa!